Chodzę sobie i mam taką przestrzeń w głowie. Zastanawiam się, co powiedzieć czasami i wychodzi na to, że tego się nie da oddać. Zasadniczo, co bym nie gadał, to i tak to jest nieprawda. Spójrzmy prawdzie w oczy, co bym nie powiedział, nie będzie to prawdą ostateczną. Logicznie może się zgadzać i technicznie, ale Musimy rozróżnić wymiar umysłu, wymiar projekcji od wymiaru rzeczywistości, również fizycznej. Nie ma między tymi dwiema rzeczywistościami separacji. Jest to część duchowej psychozy, że to, co fizyczne, to nieduchowe. To jest część duchowej psychozy, ponieważ jako istnienia w tym wymiarze istniejemy tutaj dzięki fizycznej stronie, fizycznemu skafandrowi, czyli naszemu ciału. I teraz istnieje taka śmieszna tendencja, żeby ową fizyczność negować, ową fizyczność odrzucać. Kiedyś, kiedy ludzie to robili, kiedyś to było umartwianie się, negacja ciała, zaprzeczenie fizycznej stronie, zaprzeczenie ciału, zaprzeczenie, to życie nie jest prawdziwe, to wszystko to jest sen. I nawet jeżeli materia jest niematerialna, czyli pewnego rodzaju snem, no bo atom jest w końcu pusty, generalnie cząstki czy struny, które można zmierzyć w atomach, czy w samych elektronach, czy zobaczyć, dostrzec, nie mają jako takiej lokalizacji. Są tylko tylko w momencie, w którym je obserwujemy, tworzymy pomiar, już w następnym ułamku sekundy są gdzie indziej. Czyli gdzieś tam wibruje po prostu, rzeczywistość wibruje sobie. I nigdy nie jest w danym miejscu, można tak powiedzieć. To jest, wiesz, pytanie, na jakiej zasadzie takie drzewo na przykład stoi tutaj. I co to tak naprawdę znaczy, że to drzewo sobie stoi tutaj. Bo widzicie, rzecz jest w tym, że schodzimy z wielkiej góry. Rzecz jest w tym, No ciężkawo, ale jak się przełamiesz, to później jest lżej. Rzecz jest w tym, że każdy element rzeczywistości, chociażby takie drzewo, jeżeli się w nie zagłębisz, wgryziesz, w każdy element rzeczywistości możesz tak się zagłębić i tak wejść głęboko, że znajdziesz ostateczną odpowiedź. I teraz możesz zagłębić się w drzewo, aż do samego końca. Nie do samego końca, chociaż symbolicznie masz tam rozkwitający pączek. Ale to może być cokolwiek innego. To może być psialinka, tak zwana. Fisiu kopie. I tak naprawdę biorąc jakikolwiek element rzeczywistości fizycznej na warsztat, możesz się dokopać do tego, czego chcesz się dokopać od zawsze i tego, czego szukają wszystkie istnienia na tej planecie. To może być dłoń. Możesz użyć do tego własnej dłoni, żeby dokopać się do ostatecznej odpowiedzi. I kop, kop jak najczęściej, bo wtedy jak najszybciej się tam znajdziesz. I bądź przyszykowany na to, że to jest bardzo bez charakterystyki. Dopóki operujemy czy postrzegamy świat poprzez pryzmat naszego umysłu, czyli strumienia myśli, który operuje formami, bo myśl jest formą, pewną formą, pewnym kształtem w rzeczywistości, we wszechświecie. I dopóki tak jakby i ten świat uczy nas Postrzegania świata poprzez pewne formy, poprzez pewne kształty, czy to myślowe. Stwarza to takie zjawisko, że przez większość ludzi, jak na ten moment, postrzega, dotyka rzeczywistości tylko i wyłącznie za pomocą myślącego umysłu. Czyli widzą coś i tak naprawdę nie widzą rzeczywistości wprost, tylko widzą gabinet luster, który stworzył myślący, formalny umysł. I są to projekcje na temat świata, na temat rzeczy, na temat ludzi. Gabinet luster, krzywe zwierciadło twojego umysłu, które stoi dookoła ciebie, w związku z czym nie widzisz tego, co jest, tylko widzisz to, co można powiedzieć, no nie wiem, wprogramowałeś tam, co świat ci wprogramował również, co samo się tam wprogramowało po prostu podczas życia, co samo zostało wprogramowane, nieważne czy to przez ciebie, czy przez rodziców, czy przez telewizję, czy przez książki, przez system edukacji. Wszystkie te elementy przyczyniły się do tego. Natomiast nie rozróżniajmy tych elementów. Chodzi po prostu o sam fakt, że programowanie twojego umysłu miało miejsce przez całe życie. I potem, dzisiaj stworzyłem taką grafikę, postrzegasz świat w różny sposób. Tyle ile ludzi, tyle ile umysłów, tyle pryzmatów postrzegania i tyle interpretacji. Jeden widzi ser, drugi widzi dziury. Po prostu istnieje takie zjawisko jak programowanie umysłu. I wtedy musisz zadawać sobie zawsze pytanie, czy to, co widzisz, jest doskonałością rzeczywistości, czy projekcją, pryzmatem, zwichrowaniem, programem projektującego umysłu. Czy to jest projekcja? Czy to jest coś, co jest błogie? Czy widzisz błogość i doskonałość? Czy widzisz coś, co błogością nie jest? Są tylko dwie możliwości.